Jak do tego doszło? Jak? Powiedziałaś, że Cavidan przekona Emira i że znikniesz tylko na chwilę. Tymczasem nawet odejście cioci nie odwołało jego decyzji. Urządziłaś nas. Musi być sposób. Nie mogę tak po prostu odejść. To koniec, żegnajcie luksusy i marzenia, przegrałaś, siostro, Arja. weź te walizki, ja wezmę mniejsze. Tak mi przykro, szkoda, że tak się stało. Uważaj na siebie, Ty również chodźmy już. Nie odchodźmy, melikę. Nie możesz zostać. Uspokój się, kochanie. Melike też jest przykro. Nie odchodzi na zawsze. Wróci. Bo Helal edin. Helal edin. Zostań z Bogiem.